Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Z tej strony Gajowy. Zapraszam do kolejnej recenzji. Będzie to tym razem zegarek smartwatch imilab model KW66. Jednak pamiętajcie, że zanim przejdziemy do unboxingu, musimy sobie coś wyjaśnić. Smartwatche dzielimy na różne urządzenia, które będą działały w inny sposób. Smartwatch kojarzy nam się raczej z takim zegarkiem, który ma jakieś aplikacje, możemy przez niego dzwonić lub możemy robić przez niego naprawdę dużo. Jednak są jeszcze coś takiego, są takie urządzenia jak opaski sportowe albo zegarki sportowe. I ten właśnie jest w kategorii zegarków sportowych i ma tylko funkcję niektóre smartwatcha. Zaraz Wam wytłumaczę, o co chodzi. Zobaczymy sobie unboxing, ja Wam trochę powiem o tym, co jest w pudełku oraz jakie ma specyfikacje ten zegarek. W środku znajdziemy ładne dwie opaski do wymiany. Jedną mamy czarną, drugą mamy zieloną, którą możemy sobie wymienić bardzo łatwo, nie jest to w żaden sposób trudne, oraz kabelek do ładowania, który jest magnetyczny i nie da się go podpiąć w zły sposób. To też jest bardzo dobra funkcja, żeby po prostu nie uszkodzić naszego urządzenia. Przejdźmy teraz do specyfikacji. Zaraz Wam wyjaśnię co i jak. Firma imilab, która wyprodukowała zegarek o modelu KW66 z wyświetlaczem o przekątnej 1,28 cala o rozdzielczości 240 na 240 pikseli. Osobiście uznam, że jest dosyć czytelny, dosyć dobry, jednak nie jest to Full HD ani nic w tym stylu, dlatego nie oczekujcie, że będziecie mieć naprawdę ostry obraz. Jest kompatybilny z Androidem od 5.1 w górę oraz iOS od 9 w górę. Po nowszej aktualizacji oprogramowania tego zegarka mamy dostępny język polski, dlatego będzie nam łatwiej go obsługiwać. Ma 13 funkcji treningu, to znaczy możemy sobie wybrać bieganie, rower, chodzenie, tenis, jogę, możemy chodzić po górach, możemy też skakać na skakance, grać w baseball albo w badmintona i inne różne też tryby, które niestety w moim przypadku się totalnie nie przydadzą. Bardzo żałuję, że nie ma jazdy na nartach, bo jeżdżę na nartach, ale chyba żadne z tych nowszych urządzeń nie ma takiej funkcji. Możemy tylko wybrać na przykład bieganie, co jest bardzo podobne i będzie w porządku.
Bałwanie, która godzina? Ty bałwanie. Spójrzmy. 13:52, okej. Okay. Bałwanie, zegarek trzeba mieć.
Mamy też monitorowanie snu, czego jeszcze nie wypróbowałem, ponieważ nie śpię w zegarku, jest to trochę niewygodne. Zegarek również monitoruje prędkość bicia naszego serca. Niektórzy z tego, co czytałem w internecie, niestety mylą się i myślą, że tam mają funkcję sprawdzania ciśnienia krwi. To nie jest ciśnienie krwi, to jest po prostu maksymalne prędkość bicia serca, jaką mieliśmy, i maksymalną dolną tą granicę, więc wtedy możemy zobaczyć, kiedy, jak się czuliśmy, bo mamy też wykresy, kiedy połączymy nasz zegarek z naszą aplikacją.
Bardzo fajne jest to, że możemy wybrać sobie spośród wielu dostępnych tarcz i to jest ta jedna z funkcji smartwatcha, w której możemy po prostu się trochę pobawić i powybierać sobie, pozmieniać codziennie, mieć inną tarczę zegarka i będziemy widzieć też różne informacje na tym zegarku. Ja osobiście muszę mieć <laughs> cyfrowy zegarek, ponieważ bardzo rzadko używałem tego analogowego i zanim ja dojdę do tego, co to jest za godzina, więc wolę po prostu przeczytać, jak jest w cyfrowej wersji. I mamy też krokomierz w tym zegarku, który będzie nam dokładnie pokazywał, ile zrobiliśmy kroków. Z funkcji smartwatcha też jest ciekawe to, że możemy czytać powiadomienia z naszego telefonu i niestety odbierać telefonów nie możemy, ale możemy wiedzieć, kto dzwoni i odrzucić połączenie, jeżeli nie mamy ochoty z kimś rozmawiać. Coś idealnego dla mnie. Musimy tylko nadać uprawnienia aplikacji w naszym telefonie, żebyśmy mogli odczytywać SMS-y, odczytywać WhatsAppa i inne aplikacje i wtedy mamy wszystko na naszym zegareczku. Nie musimy wyciągać telefonu. No i to już jest też funkcja tego smartwatcha. Ciekawą rzeczą też z tarczy jest to, że możemy zrobić własną tarczę, to znaczy własne tło tarczy, bo już zegarka na przykład zmienić nie możemy, ani nie możemy dodać analogowego zegarka lub innych rzeczy, ale możemy zrobić swoje zdjęcie albo wrzucić nasze ulubione zdjęcie i wrzucić sobie na naszą tarczę do zegarka i ona będzie wyglądała naprawdę fajnie. Pomimo tego, że jest tylko 240 na 240 pikseli, to i tak te zdjęcia wyglądają całkiem ciekawie i widać szczegóły. Wydaje mi się, że ważną rzeczą podczas użytkowania tego zegarka jest to, aby dobrze go założyć. Ja dopiero po przeczytaniu instrukcji, jak rzadko to robię, to jednak tym razem musiałem przeczytać tą instrukcję. Gdy go zakładamy, ten czujnik będzie sprawdzał, czy jest on na ręce, czy nie. I w momencie, kiedy go źle założymy lub po prostu będzie założony za luźno, to wtedy on nie będzie ani czytał krokomierzy, ani nie będzie miał funkcji treningu. Po prostu nie zaliczy nam tego. I w momencie, kiedy wybierzemy sobie trening i bieg i zacznie się odliczanie, to w tym momencie, teraz mam dobrze założony, odliczanie się zaczęło i trening trwa. I to jest dobra rzecz, to jest bardzo fajna rzecz, bardzo często jej używam do właśnie biegania, treningu i tak dalej. I wtedy mam cały tracking na moim telefonie i nie muszę wyciągać telefonu i cały czas klikać na telefonie. Wystarczy, że się pobawię zegareczkiem i wszystko działa. Więc jest to fajny gadżet, myślę, że na początek roku, aby zmienić swoje nawyki fizyczne, treningowe tak naprawdę, żeby troszeczkę wziąć się za siebie. Mamy też fajny przypominacz o tym, żeby wstać od komputera, szczególnie dobre dla osób, które pracują teraz z domu, żeby po prostu co godzinę lub możemy ustawić nawet co 20 minut, żeby po prostu będzie nam wibrował zegarek i żebyśmy sobie wstali od tego komputera, poruszali się trochę, porozciągali się lub po prostu gdzieś poszli i nie zasiedzieli się przy tym komputerze, bo wtedy ludzie po 30 może zrozumieją, o co chodzi, żeby po prostu nie zrobić sobie krzywdy z kręgosłupem lub po prostu nie przytyć. <laughs> Mam nadzieję, że tu będzie widać tą funkcję. Spróbuję zrobić zbliżenie. Chodzi o to, że to jest właśnie ten prędkość bicia serca i tutaj mamy maksymalną i minimalną wartość, to nie jest ciśnienie krwi. Dlatego tutaj musicie na to uważać. Nie wiem, dlaczego czasami ludzie w aukcji tak piszą. Zegarek możemy kupić od 150 do 200 zł w zależności od sprzedawcy, dlatego też możecie sobie poszukać na zagranicznych portalach zakupowych lub po prostu możecie kliknąć w link afilacyjny, który jest u mnie w opisie i możecie sobie taki zegarek zakupić. Kolejne dwie funkcje, które są bardzo ciekawe, to znajdź mój zegarek, znajdź mój telefon, to jest jedna funkcja, a druga funkcja to jest kontrolowanie odtwarzania muzyki na naszym telefonie. Czyli jeżeli mamy słuchawki założone i leci na muzykę z telefonu, możemy wybrać opcję wyboru muzyki i możemy iść dalej, lub możemy zrobić pauzę, lub możemy wrócić do innej piosenki. To jest bardzo przydatne. Oraz znajdź mój telefon lub znajdź mój zegarek. Często jest tak, że właśnie mamy gdzieś ten telefon, mamy gdzieś ten zegarek, zazwyczaj telefonu będziemy szukać, więc wybieramy sobie po prostu opcję na zegarku w dół i mamy taką lupkę. Jak klikniemy na lupkę, to zegarek zacznie dzwonić. Nie będę teraz tego robił, bo on dzwoni i po prostu przestanie dzwonić po około 30 sekundach i wtedy możemy go wziąć. To wszystko. Mamy też opcję nie przeszkadzać. Producent oznajmił, że zegarek ma wytrzymać 30 dni na baterii na jednym ładowaniu w trybie czuwania, czyli jeżeli nie będziemy go używać, w trybie normalnego użytkowania czy tam minimalnego użytkowania minimum 15 dni. Ja używam zegarka już prawie tydzień i dalej ma 75% baterii, więc myślę, że jest to dosyć dogodne, tylko trzeba nie zgubić kabelka do ładowania, bo żaden inny kabel nie będzie pasował. Także to jest bardzo ważne. Jest specjalny kabel z dwoma magnesami, który będzie ładował na tym porcie z tyłu. Również jeszcze bardzo ważna informacja na temat zegarka, o której zapomniałem powiedzieć, to jest jego wodoodporność i pyłoodporność IP68. Pamiętajcie jednak, że każdy producent urządzenia będzie chciał dać jak najwyższy rating, jak najwyższą opinię, jak najwyższą ocenę tego IP. 6 to znaczy, że jest pyło i kurzoodporny, czyli nic się nie powinno dostać do środka i nie zepsuje się na pewno, a 8, czyli jest wodoodporny nawet powyżej 1 metra pod wodą. Jednak w instrukcji przeczytamy, iż żeby nie brać go na saunę, ani na basen, ani nawet pod prysznic, ze względu na to, że para może się dostać do środka oraz inne chemikalia mogą zniszczyć zegarek dookoła, więc prawdopodobnie nie ma tutaj gwarancji pod tytułem dostała się woda, no bo coś innego mogło się dostać. Tak samo każda woda ma inną gęstość, więc po prostu jak będziemy myć ręce albo będzie padał deszcz, to wydaje mi się, że to wystarczy, żeby go nie uszkodzić i na tyle.
Jedynym jeszcze minusem, jaki jest w tym zegarku, jest taki, oczywiście mamy tą funkcję, kiedy podnosimy rękę, że on się załączy, tak? Tylko kiedy zrobimy zbliżenie, na pewno będziecie widzieć, że tarcza na tym zegarku jest troszeczkę mniejsza niż wyświetlacz. Wyświetlacz jest ogólnie zakrzywiony troszeczkę, ale tylko na końcach, on tutaj na końcach nie ma dotyku. Też myślałem, że będzie jakaś opcja tego obkręcania tutaj, ale nie. On tylko z przodu, tylko na samym środku ma dotyk. Dotyk jest dosyć responsywny, dosyć dokładny, także wydaje mi się, że to jest spoko. Nie trzeba tutaj nic mówić na ten temat. Jeden przycisk. Tak jak mówiłem, tarcza jest trochę mała. Fajnie by to wyglądało, jakby tarcza była do samego końca, ale pewnie widocznie ze względu na to, żeby troszeczkę wzmocnić ten zegarek, żeby był bardziej odporny, no to musieli go zrobić mniejszy. No i dookoła go ochrania sama obudowa. Sam zegarek jest bardzo ładny, muszę przyznać, że to jest jeden z najładniejszych zegarków smartwatchów w tym przedziale cenowym, jaki widziałem. No i jest okrągły, nie jest kwadratowy, to ja nie lubię tych kwadratowych, ani tych podłużnych smartwatchów i tych sportbandów, czyli tych opasek sportowych. Co do wyświetlacza i co do tego panelu z przodu, możecie też kupić sobie do tego folię ochronną, jednak myślę, że to nie jest konieczne. Ja jestem mechanikiem samochodowym, pracowałem na warsztacie z tym zegarkiem przez te ostatnie kilka dni i naprawdę robiłem różne dziwne rzeczy, wsadziłem ten zegarek w różne dziwne miejsca razem z moją ręką i powiem Wam szczerze, że myślałem, że będzie porysowany, jak go wyciągałem, albo że po prostu będzie jakakolwiek smuga albo cokolwiek, a tu na tym wyświetlaczu nie ma totalnie nic, naprawdę. Nie ma ani ryski. Dlatego też nie będę gwarantował tutaj, że on jest antyrysujący się czy coś, tylko chodzi o to, że jest całkiem dobry. Nie jest to najgorszego typu plastik. No. To myślę, że chyba obgadaliśmy cały temat. Mam nadzieję, że Wam się ten film podobał. Mam nadzieję, że się zdecydujecie na zakup takiego zegarka lub poczekacie na coś nowszego. To już jest w Waszej kwestii. Ja bardzo dziękuję za to, że wpadliście do mnie na film. Ja już kończę go. Zostawcie oczywiście komentarz, co o tym myślicie. Może mieliście taki zegarek lub planujecie sobie kupić coś podobnego. Myślę, że to jest dobra alternatywa właśnie do zegarków za, nie wiem, 1000 zł, czy tam jakiejś większej kasy, żeby po prostu zobaczyć, przetestować, co to jest, jak to działa, czy w ogóle Wam się to przyda i czy będziecie w stanie się do tego przyzwyczaić. Bo to jednak zegarek. Nie wszyscy lubią zegarki, prawda? Dobrze. Dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie.